że samoloty doświadczalne wypuszczają wysoko na niebie substancje chemiczne. Skutki nazywają chemosmugami. Świadectwa. Świadkowie i badacze, którzy wierzą w chemosmugi, mówią, że ślady odrzutowców nie znikają w ciągu kilku minut jak kiedyś. Rosalind Peterson jest jedną z przekonanych. Mieszka pod San Francisco. Kiedy pracowała w Stanowym Wydziale Rolnictwa Kalifornii, zajmowała się kontrolowaniem stanu środowiska.
I first started noticing unusual contrails in two thousand two when it was brought to my attention by a friend of mine.
Zaczęłam obserwować niezwykłe smugi w dwa tysiące drugim roku, kiedy zwrócił mi na nie uwagę znajomy.
He took me outside of his office and we began to look at these persistent jet contrails.
Wyprowadził mnie z biura i patrzyliśmy na dziwne ślady odrzutowców. Rosalind pomyślała, że może istnieć związek między trwałymi smugami kondensacyjnymi i doniesieniami o zanieczyszczeniu wody w różnych zakątkach Kalifornii.
There were unusual high spikes in chemicals and heavy metals.
Pojawiały się niezwykłe, wysokie koncentracje związków chemicznych i niektórych metali.
Barium, aluminum, manganese, magnesium, zinc.
Baru, glinu, manganu, magnezu i cynku.
And I suspect that we're getting the pollution from something in the atmosphere that's being released.
Podejrzewałam, że zanieczyszczenia dostają się z atmosfery, do której są wypuszczane. Chemiczne smugi kondensacyjne tak ją zaniepokoiły, że stworzyła organizację, którą nazwała Kalifornijscy Obserwatorzy Nieba. Grupa wypatrywała chemosmug i nadzorowała jakość powietrza.
I started documenting what I was seeing.
Zaczęłam dokumentowanie obserwacji.
I took pictures on my breaks.
Robiłam zdjęcia podczas przerw, zwłaszcza w porze obiadowej.
I took pictures at lunch hour. I started to really get angry because our once deep blue skies were no longer deep blue.
Złościło mnie to, że niegdyś błękitne niebo straciło barwę. Zasnuwa je biała mgła, która zamieniała się w spowodowane przez człowieka chmury zasłaniające światło słoneczne.
They would turn into a white haze, and they would turn into these man-made clouds, uh, blocking the sunlight.
Gdy Rosalind zgłębiała problem, odkryła, że nie jest sama. Setki miejsc w sieci świadczyły o tym, że trwałe smugi kondensacyjne stały się tematem ogólnoświatowych obaw.
I started then to research internet sites and government agencies, the E P A, NOAA, NASA, the United States Air Force.
Zaczęłam badać witryny internetowe i agencje rządowe, ochronę środowiska, Urząd Meteorologii i Oceanografii, NASA, lotnictwo wojskowe.
I learned that there was a lot of atmospheric heating and testing programs going on.
Dowiedziałam się o wielu programach badań związanych z ogrzewaniem się atmosfery.
I learned that there was lots of equipment that would leave these type of persistent plumes and, and spray chemicals.
Poznałam przeróżny sprzęt do rozpylania chemikaliów i zostawiania trwałych śladów. Will Thomas jest dziennikarzem śledczym. Wierzy, że niektóre smugi kondensacyjne są dowodem na tajne eksperymenty w atmosferze. Porusza ten temat od ponad dziesięciu lat.
This is a deliberate project to slow down global warming.
To celowe działanie mające spowolnić globalne ocieplenie. Te ślady ukazywały się nad obszarami wiejskimi, daleko od korytarzy powietrznych i tradycyjnych centrów lotniczych.
These trails were appearing over rural areas, away from navigational beacons and normal air routes. They would appear for weeks at a time and then disappear entirely, only to reappear months later, unlike normal scheduled air traffic.
Trwały całymi tygodniami, a później znikały, by powrócić po kilku miesiącach. W normalnym, planowym ruchu lotniczym tak nie bywa.
Will uważa, że chemiczne smugi kondensacyjne to wynik wykorzystania spalin odrzutowców do wpływania na pogodę i spowolnienia globalnego ocieplenia.
The problem with chemtrails is that when we attempt to geoengineer and interfere with complex interrelated atmospheric processes, we are in for unintended consequences on a major scale.
Problem z chemosmugami polega na tym, że kiedy wkroczymy w mechanikę planety i naruszymy złożone powiązania między procesami w atmosferze, możemy wywołać niezamierzone skutki o ogromnej skali. Uboczne konsekwencje inżynierii planetarnej mogłyby być ryzykowne dla wielu elementów życia na Ziemi, na przykład dla ludzkiego zdrowia. Inżynieria planetarna. Inżynieria planetarna to manipulowanie środowiskiem naturalnym na dużą skalę. Na początku lat dziewięćdziesiątych amerykański fizyk, teoretyk Edward Teller jako jeden z pierwszych naukowców zaproponował eksperyment związany z globalnym ociepleniem. Rozważał rozpylenie tlenku glinu w górnych warstwach atmosfery. Działałyby jak maleńkie lusterka i odbijałyby część promieni słońca w przestrzeń. Pomysł nie wyszedł poza wstępne rozważania, ale zapaleńcy wierzą, że mógł być potajemnie wprowadzony w życie.
Some of the literal fallout from this chemtrail project are these ten micron particulates falling by the megaton on unsuspecting people, plants, and wildlife.
Pozostałością projektu chemosmug są pyły o średnicy mikrometrów opadające tysiącami ton na ludzi, rośliny i przyrodę. Ludzki włos ma tysiąc mikrometrów średnicy.
Now, a human hair is a hundred microns across.
dziesięć mikrometrów to mikroskopijny rozmiar, ale cząstki mogą wpłynąć na płuca, zaatakować serce, prowadzić do śmierci.
ten microns is submicroscopic. It can impact our lungs, it could inflame our hearts, give us heart disease, leading to fatalities.
Ten materiał opada przypadkowo w niewidzialnych zbitkach.
This material comes down randomly in cl- invisible clumps.
Dave Dickey jest inżynierem krajobrazu i spędza dużo czasu na dworze.
Contrail development is different than it ever has been in the past.
Ewolucja smug kondensacyjnych jest inna niż kiedyś.
And I do remember one in January of about two thousand two, where the number of flights overhead were extremely unusual.
Pamiętam, że w styczniu dwa tysiące drugiego roku liczba lotów była niezwykła, wręcz nieprawdopodobna. Doliczyliśmy się czterdziestu do sześćdziesięciu śladów, z których większość miała niewiarygodnie trwałe, wielkie odgałęzienia, które rozciągały się i pokrywały niebo.
The number of contrails in the sky was unbelievable. Um, we were counting forty to sixty flights. And uh, out of those forty to sixty flights, um, most of them left an incredibly persistent large plume, which, uh, which would spread out and, and cover the sky.
Ze względu na zawód Dave musi badać mikroelementy występujące w środowisku. Regularnie pobiera próbki wody i gleby i przekazuje je do analizy.
There was some research done that claimed that aluminum oxide could be used, um, to uh, reduce global warming.
Niektóre badania wskazywały, że tlenek glinu może zmniejszyć efekt cieplarniany.
And I thought that if there was any chance that aluminum oxide would be used in the atmosphere, that it would show up in precipitation.
Pomyślałem, że jeśli tlenek glinu zostanie użyty w atmosferze ziemskiej, to znajdzie się w opadach. Zebrał próbki deszczu w dniach intensywniejszego niż zwykle ruchu lotniczego i oddał je do laboratorium.
And I expected to see baseline measurements where aluminum would show up in precipitation at At about uh, zero point zero zero nine three milligrams per liter.
Spodziewałem się wartości tła około dziewięciu mikrogramów na litr. Wynik okazał się dwadzieścia razy większy od oczekiwanego.
Very small amount of aluminum naturally present in precipitation. It was uh, twenty times higher approximately than what was expected to, to find.
Dave Dick wierzy, że zebrał pył z zawierających dodatki chemicznie smug kondensacyjnych.
I was really hoping that we'd find natural water samples.
Naprawdę miałem nadzieję, że próbki wody będą naturalne.
And when I did find aluminum and barium, it's just another one of the indicating factors that something was unusual.
Poza glinem znalazłem także bar, co było wskazówką, że jest coś niezwykłego. Gdyby inżynierowie planetarni chcieli zmienić klimat przez wprowadzenie chemikaliów do górnych warstw atmosfery, to jednym z najbardziej skutecznych i tanich sposobów byłoby użycie wysoko latających samolotów.
The government of the United States and other governments are not going to admit to the chemtrail project.
Rząd Stanów Zjednoczonych i inne rządy nie przyznają się do projektu Chemosmug, bo potwierdziłyby powagę sytuacji, w której jesteśmy.
They would have to admit the dire gravity of the situation we are in.
Teraz zaszli tak daleko, że coraz trudniej przyznać się, co się działo od lat.
Now we are far down the road, it becomes harder and harder to admit that, in fact,
Pogoda jako broń. Zwycięstwo na wojnie może zależeć od pogody. Dowódca, który mógłby wpływać na pogodę, miałby potężną broń do dyspozycji. Podczas wojny wietnamskiej amerykańscy wojskowi posypywali chmury nad szlakiem Ho Chi Minha, próbując zatopić drogi zaopatrzenia północno-wietnamskiej armii. Załogi wykonały ponad dwa tysiące lotów w ramach operacji Popeye.
I was told initially by a friend, he said his brother was in the military service.
Mój przyjaciel miał brata, który służył w wojsku. Radził, aby w dniach intensywnego rozpylania, kiedy jest dużo długotrwałych smug kondensacyjnych, zatrzymać rodzinę w domu, a w razie przebywania na dworze wziąć prysznic.
He said when there is these heavy spray days, heavy days when there's lots of persistent contrails to keep his family inside, when they were outside exposed, to, to have them go in and take showers.
Nie mógł wyjaśnić nic więcej.
And he couldn't talk about it. He couldn't explain more than that.
we have extensive studies that the civilian aircraft, the airliners, were laying plumes that basically dissipated within seconds to two minutes.
Mamy wiele przykładów na to, że cywilny samolot komunikacyjny zostawiał smugi kondensacyjne zanikające w ciągu sekund do dwóch minut.
The military aircraft in the same airspace laid plumes lasting four to eight hours.
A wojskowy samolot w tej samej przestrzeni powietrznej robił ślady trwające przez cztery do ośmiu godzin.
The weather conditions are the same.
Warunki atmosferyczne te same, wyniki całkowicie inne.
Plumes are entirely different. One is civil and one is military.
Jeden cywilny, jeden wojskowy. Coś w tym jest.
Something is going on.
Dave Dickey wierzy, że amerykańskie wojsko stoi także za znaczną częścią obecnej aktywności chemosmug. Twierdzi, że zobaczył dwa podejrzane ślady podczas zwiedzania cywilnego lotniska.
It was actually the day we spotted two aircraft, uh, two K C one thirty-fives, and it was uh, call sign Petro zero one one and Petro zero one two.
Tego dnia zauważyliśmy dwa samoloty K C sto trzydzieści pięć. Miały oznaczenia Petro sto jeden i Petro sto dwa. Kontrolerzy ruchu lotniczego pokazywali nam pracę wieży i to oni zidentyfikowali te maszyny jako amerykańskie wojskowe transportowce.
The aircraft controllers were kind of showing us how the uh, tower worked, and, and uh, they identified these two aircraft as two American military K C one thirty-fives.
Widzieliśmy tylko smugi kondensacyjne, nie widzieliśmy samolotów.
And what we could see was a contrail. We couldn't see the aircraft. It was just amazing to watch the grid patterns that the K C one thirty-fives were leaving.
Zostawiały na niebie zdumiewające wzory.
Zmiany pogody. Celowe modyfikacje pogody to próba wpłynięcia na przyrodę przeprowadzana przez fizyków atmosfery. Używanie samolotów z rozpylaczami do rozsiewania związków chemicznych na niebie okazało się skutecznym sposobem wpływania na pogodę w lokalnej skali i na krótki okres. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, że Kalifornia w zimie obsiewa chmury od prawie pięćdziesięciu lat, by zaspokoić wzrastający popyt stanu na wodę.
Each second of the day. A lot of people don't uh, realize that California has been conducting wintertime cloud seeding uh, for uh, almost fifty years to supply the increasing demand for water in California.
Jeżeli chemikalia takie jak jodek srebra rozsypane z samolotu mogą sprowadzić śnieg w Kalifornii i deszcz na pola pszenicy w Indianie, to co może powstrzymać meteorologów przed zmienianiem klimatu? Problemy zdrowotne. Wyznawcy teorii chemosmug pilnie obserwują zdrowie ludzi, którzy żyją pod tymi obszarami.
In incidences where doctors and nurses reported very high levels of emergency room admissions, two and three times above normal in one hundred twenty-two cities, they said it's not the flu.
Notowaliśmy przypadki wzmożonego zgłaszania się do izb przyjęć dwa i trzy razy powyżej normalnej. W stu dwudziestu dwóch miastach. Lekarze opisywali objawy zbliżone do grypy, ale nie wiedzieli, co to jest.
They said we do not know what this is.
Korespondenci z tych miast kontaktowali się ze mną i raportowali o dużej liczbie silnych chemosmug.
Correspondents in those cities contacted me and reported their words, heavy chemtrail activity. We can go further and say that air traffic controllers in the United States have privately expressed their concern.
Możemy też powiedzieć, że kontrolerzy ruchu lotniczego w Stanach Zjednoczonych prywatnie dzielą się z nami wątpliwościami.
Of course, they said, we are not doing that.
Kontaktowałem się z amerykańskim lotnictwem wojskowym.
It's not true. This is the same body that has come out with a report owning the weather in twenty twenty-five, calling for weather force specialists flying tankers to lay reflective particles in an operation they call aerial obscuration.
Twierdzili, że tego nie robią. To nieprawda. To samo źródło twierdzi, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie miało środki do regulowania pogody. Skieruje specjalistyczne, latające tankowce do rozsiania odbijającej warstwy.
We need